Music
Ile jeszcze czasu ja to znosić tutaj mam? Ilu jeszcze wrogów dojdzie tutaj mi? Ile jeszcze razy ja zwyciężyć tutaj muszę? Ilu jeszcze z was nie zawiedzie tutaj mnie? Polski do Anglii, z Anglii do Polski. Obojętnie gdzie, to tu dla was wszystkich jest. To dla naszych ludzi, nie dla śmieci, kurwa wiesz. Zawsze jestem gotów i kurestwo tępi se. Na legalu czy w podziemi, obojętnie gdzie. Zawsze swego poznam, a frajerom życzę śmierć. Tego nikt nie zmieni, ty nie próbuj nigdy też. Lepiej dobrze pomyśl, jaki kurwa tępi cię. Bo tak być nie może, będzie dużo, dużo lżej. Ubliżyłeś mojej mamie, kurwo, chuj ci w ryj. Ja ci tego nie zapomnę, lepiej uwierz mi. Czas pokaże, a ja naszam na twój grób. Kurwo prostytutko, ty jebana szmata dziaro. Koniec już o tobie, chuj ci wielki teraz w ryj. SMS-y wszystkie mam, nigdy nie wybaczę, nie. Lepiej żebyś zdechł, zanim ja dopadnę cię. Ile jeszcze czasu ja to znosić tutaj mam? Ilu jeszcze wrogów dojdzie tutaj mi? Ile jeszcze razy ja zwyciężyć tutaj muszę? Ilu jeszcze z was nie zawiedzie tutaj mnie? Wrogie nastawienie, wrogi jestem ja. Miłe nastawienie, miły jestem ja. Taka kolej rzeczy, co ci powiem więcej brat. Bądź zasadny i unikaj zawsze szmat. Życie to nie bajka, na co drugim rogu śmieć. Są też takie rogi, gdzie biznesy robię, wiesz. Tam spotykam dobrych ludzi, tam zarabiam cash. Jak coś trzeba i dostawa zawsze jest. Mówię o tym oficjalnie, ty nie powiesz, wiem. Taka prawda jest, nic nie zmieni nigdy mnie. Wielu próbowało, a ja nadal tutaj śmiech. Ty zarabiaj jak tam chcesz, ja tu grubo liczę cash. Żadna praca tu nie hańbi, bo zarabiasz też na chleb. Ale czasem pomyśl i ryzyko kurwa weź. Ja tak właśnie robię i ty możesz chyba też. Ale pomyśl ze dwa razy, czy dasz radę, ej. Wielu próbowało, nie udało im się, nie. Dostał dwa pytania i od razu kurwa pęk. Teraz dobry chłopak leży, a ta szmata nie. Banał? Życie właśnie takie jest. Ile jeszcze czasu ja to znosić tutaj mam? Ilu jeszcze wrogów dojdzie tutaj mi? Ile jeszcze razy ja zwyciężyć tutaj muszę? Ilu jeszcze z was nie zawiedzie tutaj mnie? Wrogie nastawienie, wrogi jestem ja. Miłe nastawienie, miły jestem ja. Taka kolej rzeczy, co ci powiem więcej brat. Bądź zasadny i unikaj zawsze szmat.
Music.
Primo! Chcesz uliczne życie, ty podbijaj tu od razu. Solo czy z ekipą, ty podbijaj tu od razu. Jesteś kurwa facet, ty podbijaj tu od razu. Ubliżyłeś mej rodzinie, żebyś kurwo zdechł od razu. Od razu, od razu.